Siemanko gołąbeczki, godzina 7:00, niedziela, 12 listopad, a mój brat wariat pokonał trasę z cypelka Norwegii do cypelka Portugalii. Akurat fajnie, bo pokonał to wczoraj. Wieczorem wrzucił właśnie filmik. Dzisiaj rano go obejrzałem. No co? Gratulacje. Naprawdę <laughs> to były długie miesiące, że tak powiem. Zaczął chyba 30 sierpnia, tak mi się wydaje. A mamy 11 listopada, zobaczcie, 2 miesiące. Podróży, obserwacji na Facebooku. Fajna, fajna sprawa, fajna przygoda. Ma dużo siły, dużo motywacji od niego można czerpać. I tak powinno być. Gitara. Dzięki, braciszku, że ci się udało. Trzymaliśmy kciuki. No i fajnie. On ma swoją pasję. Ja mam swoją pasję. I to nas łączy tak naprawdę. Oczywiście oprócz braterstwa krwi. <laughs>
Dojechałem do celu i nie wiem, co powiedzieć. Pasowałoby jakoś podsumować tę wyprawę, ale jest we mnie tyle emocji, że w tej właśnie chwili, w tej jednym krótkim momencie to właśnie ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie i nikt mi tego nie zabierze, więc cóż by rzec, ludzie, nie bójcie się życia, spełniajcie swoje marzenia, realizujcie się, bo naprawdę warto, marzenia nie mają ceny, a żyje się tylko raz, żyje się krótko. Pamiętajcie, że wszystko siedzi w waszej głowie i wszystko zależy od was, bo sami kreujemy swoją rzeczywistość, więc spełniajcie się, bądźcie dla siebie dobrzy, realizujcie się, cokolwiek by to nie było, bo warto się rozwijać. Ja w tym momencie jestem naprawdę z siebie dumny, bo przeszedłem bardzo dużo zmiany w swoim życiu i wiem, że warto nad sobą pracować, warto dążyć do celu, warto być lepszym człowiekiem, warto być lepszą wersją siebie. No i cóż by rzec, dziękuję wszystkim za wsparcie, za to, że dołożyliście do tego swoją cegiełkę. Dziękuję wszystkim ludziom, u których się zatrzymałem na trasie. Wasza pomoc była nieoceniona. Naprawdę dostałem od was dużo więcej niż oczekiwałem. No i to było naprawdę kawał pięknej rowerowej przygody.
Realizujcie się, pamiętajcie o tym, wszystko siedzi w waszej głowie.
Dobra. Mamy teraz, potrenujemy te nasze żbiki. Zobaczymy, jak one o 7 rano <clears throat> będą latały. Tak jak mówię, jastrzębia u mnie nie ma w ogóle. Nie wiem, co się dzieje. Wyginęły czy co. Asio, asio. Asio, asio. To ja w ogóle zapomniałem, że mam tego perszta takiego, co go ojciec z lotu wtedy złapał. I sobie lata do tej pory. Ze ściny wychodzi. Winer. Ciężko mam je wypędzić. Jajka zaczęły znosić, zobaczcie. Bardzo niedobry znak. Ja nie lubię, jak mi jajek zaczynają o tej porze roku znosić, bo samice się odwapniają. Zaraz będą jakieś problemy znowu, nie dość. Asio, asio, winerek. Wyszły dobrze w kierunek, ale coś pękają. <laughs> Dziwnie im to chodzenie wychodzi. Powiem wam, że <laughs> te pogody to im kurde z dnia na dzień nie wiedzą, jaka będzie pogoda. Miało cały dzień padać dzisiaj, wczoraj. Nic im się to w ogóle nie sprawdza. Nikt nie gania, tylko ja. Dzisiaj troszkę lepiej. Jakiś kieruneczek mają chociaż. Wczoraj było tak, no tam grzało troszeczkę, ale to takie było bez życia wczoraj. Dzisiaj widzę, o coś wiaderek się zrywa, może ciśnienie się zmieniło troszeczkę. Coś mi tutaj krawat spadł z góry, trzeba go przebadać. Chodź, krawatek. Nie chcesz latać, to cię nie męczymy. Chodź, chodź. Już tylko 3 zostały chyba. No, dzisiaj ładnie się bujnęły. No. Ale ciągle ten głupi kierunek mają.
Na pewno ładniej niż wczoraj. <laughs> Chowają mi za te drzewa. A jastrzębia nie ma. Idę na drogę, wyjdę kawałek, może z tamtej strony będzie lepiej widać. Nie zdążyłem dojść na drogę. O masz, co one robią? <laughs> Rozwaliły się. No ale co ty, kot, mnie tutaj z samego rana już mnie dusisz, do domku chcesz wyjść, tak? Na dworzu spędziłaś całą noc chyba, co? Ciepło jest, w ogóle nie ma zimy, co? No. Tak, futerko masz zimniutkie. No. O masz, zobacz, kto tu przyszedł. <laughs> Boi się. Puszek. Puszka co roku golimy, a w tym roku zapomnieliśmy go ogolić. Już jest za późno teraz. O masz, co one robią? Nie chce mi się ich tam stresować. No z takim siadaniem to już, panowie, nic by się nie złapało. <laughs> Chodź, Puszek. Wczoraj trzymałem w dachu, przekręciły i ładnie usiadły, a dzisiaj ich nie trzymam. Film o jasnych nagram. Chociaż wiecie, ja to jestem zwykły gołębiarz, ja tam mogę sobie poczytać w internecie, jak ten jasny powinien wyglądać. Wzorzec. A co najśmieszniejsze jest to, że no pewnie za wzorca takiego pięknego to by zapłacili, ale na targu nie chcą takich za bardzo na składzie, tylko te zwykłe, małe. Dobra, zaraz im dam coś jeść. A dzisiaj ich nie karmiłem właśnie, dlatego może to i lepiej. A jest jastrząb, zobaczcie. Jak się spóźnił.
Ha, ale duży. Ole bestia wielka. Kruk go już dostrzegł. No, spóźniłeś się, wariacie. No i poczta w górę już poszła. Niech sobie lata. One to fajnie szybko przebierają tymi skrzydełkami i się rozglądają. Jastrząb troszkę tam je poganiał, widziałem. Idę sobie nad Bug zobaczyć, czy są jacyś wędkarze. Ale wrony zaczęły krakać, odwróciłem się, patrzę, jastrząb z góry mnie ładnie przywalił, ale nic nie wziął. Ładnie mu uciekły. O, się kręcą tam. Idę się przejdę troszkę. Spacer z rana dobrze robi. Sobie poszedłem, on tam kurde normalnie Pekin mi robi. Zobaczcie, jak idą moje pocztuszki. Zaraz będą u mnie. Nad Bugiem. Ale je tam szarpał, kurde, zobaczcie. Idą nad Bug. Zawsze chciałem je nagrać, jak są nad Bugiem. Jak latają. <laughs> Chyba mi się to uda. Zobaczcie, są nade mną. Ciekawe, czy przelecą przez Bug, czy to jest będzie bariera ich. A on tutaj. Przejdą przez Bug, czy nie? Nie. A może? Nie, jednak bariera, widzicie? Dotąd dochodzą.
Ani po jednej, ani po drugiej stronie nie ma wędkarzy. Zero. Trochę przybrała woda, widzę. Główki pozalewane. Kiedyś to tutaj non stop ktoś się kręcił. Byłem wczoraj właśnie na cmentarzu wujka Jurka mojego wędkarza zapalonego. On tu by na pewno siedział już. A coś miałem powiedzieć wam o tym całym wędkarstwie też to, że to jest chore, żeby dzieci płaciły jakieś mandaty. <clears throat> Jakie tutaj nauczyć? Tak jak ja sobie chodziłem kiedyś na ryby, oczywiście nigdy karty nie miałem. Stałem sobie tu na główkach jako dzieciak i mogłem sobie łapać rybki. Człowiek się tam troszkę może obawiał tych wodniaków. <laughs> Ale dzieciak to dzieciak, tak? A teraz nie wiem, chyba z 500 zł jest kary za brak karty. Moim zdaniem to dla takich dzieci tam do, nie wiem, do 16 roku życia niech będzie pod opieką rodzica. Powinno sobie łapać bez karty, żeby jakąś tą pasję do tego hobby złapać. O, masz żona dzwoni, czekajcie. Także takie to moje, że tak powiem, przemyślenie odnośnie łapania tych ryb. Tak to by człowiek się zaszczepił za młodo, to by potem chodził. No ja na razie to nie mam czasu nawet na rybki. Kiedyś się chodziło. Teraz listopad na szczupaczka. Ale już jedną zajewkę mieć tylko to i tak jest dużo. A może się słoneczko przebije. Żona wstała, idziemy jeść śniadanko. Dzisiaj będzie ciekawy dzień. Prawdopodobnie do Warszawy pojadę na turniej karate. I zobaczymy. Oczywiście ja nie będę walczył, ale będę oglądał wyczyny dzieci mojego brata. No. Słychać jak sobie się... A, widzę już go. Gil. Gila widzę. Chodzę, lubię sobie spacerować. Na kanał Tomka na razie nic nie mogę wrzucić. No bo co tu wrzucać, jak tu cały czas wiosna, można powiedzieć. Chyba 10 stopni jest teraz już z rana. Przymrozki, żadnych przymrozków nie ma. Tam właśnie <laughs> bardzo ciekawe, jak mój brat sobie tym rowerem podróżował, tam śledziłem jego zmagania.
No i tyle razy mówił, że przymrozek, mróz, że tam po tych górach się wspina, to dlatego, ale mimo wszystko. Portugalia, Hiszpania, jakiś mrozek. A u nas w Polsce nie pamiętam, kiedy mróz jakiś był. Z rana nawet, przymrozek. Dobra, idziemy do Kargula teraz, bo dzwoni do mnie. Gołębie chce sprzedać, ma 35 sztuk nielotów. Zobaczymy, ile tam jest moich. <laughs> Ale was poganiał. Nieźle was tu przegonił. Ale nic nie wziął, bo widziałem, jak leciał znowu. Także nie do złapania są. Ojły. <laughs> No dlatego one się tak boją odchodzić. Chyba trzymają siłę na to, jak jastrząb przyjdzie, to wtedy. Dobra, idę zobaczyć te gołębie. No panowie, godzina 17:30 sobie wróciłem. Dzisiaj będą niezłe straty. Zobaczcie, co się dzieje. Gołębie. Można liczyć na człowieka. Nie ma pół gołębnika. <laughs> Mówię, ty. Można liczyć na tatę, ty. No, nie ma połowy gołębi. No bo na dachu są. Mam nadzieję, że są na dachu. Przerażone. No, coś walnęło w siatkę. Dobra, trzeba siatkę zamknąć. Co? Tu coś siedzi, widać plamki. Dobra, zamknę. Coś w siatce siedzi.
No, także straty będą. Dobra, muszę kończyć. Byłem dzisiaj na turnieju karate. Dzieci mojego brata brały udział. Także śmiesznie było. Cały dzień się zeszło. Tak czułem, że się zejdzie. No i się zeszło.